Ciekawy jestem, co z tego będzie słychać. Siemanko, siemanko, niespodzianko. 7 rano, Isle of Wight. Znowu rozbiłem drona. Ciekawy jestem, co z tego będzie widać i słychać. Pewnie całą masę szumów, ale zobaczymy. Wschód słońca za chwilę. Niby wschód jest 7:45. No ale zobaczymy. A więc znowu rozbiłem drona. Ile ISO tu jest? Ile mamy ISO? 6400. Pewnie szumi wiatr. No ale... A zobaczymy może w tą stronę. O, w tą stronę powinno być chyba trochę lepiej. W każdym razie za chwilę polecę znowu. Aha! Nie rozbiłem kolejnego drona. Rozbiłem tego samego drona znowu. Znaczy rozbiłem się i poleciał dalej, także nie było problemu. Nie mam z tego rozbicia nagrania. Chyba. Bo wydaje mi się, że... No nie wiem, co się wydarzyło, ale dlaczego to się wydarzyło? Aha, jeżeli mam nagranie, to będzie tutaj, teraz. A jeżeli nie ma, to nie ma. Co się wydarzyło? Troszeczkę leciałem za szybko, za nisko na drzewa, ale wydarzyło też się to z tego powodu, że byłem pewny, że lecę na drzewa, ale albo tuż nad drzewami, ale było opóźnienie, jeśli chodzi o to, co widzę, a to, co dzieje się przede mną. I to dosyć spore, kilkusekundowe. Byłem troszeczkę zdziwiony, dlaczego takie opóźnienie jest w przekazie obrazu, no ale było. Więc zobaczymy, co się wydarzy teraz. Ciekawy jestem w ogóle, co będzie widzieć. Także zobaczmy, co pokaże dron. W ogóle co się okazało? Okazało się, że włączyłem budzenie na 6 rano. Budzik zadzwonił i Karolina jest wściekła, że tak wcześnie się obudziłem, że tak wcześnie ją obudziłem, bo tak naprawdę ma gdzieś, że ja się obudziłem tak wcześnie. Wydaje mi się, że spałem 8, 7, 8 może nie, ale 7,5 godziny to minimum, więc dla mnie to było już dużawo. No ale nie dla wszystkich jest to ten sam poziom wyspania i poziom wkurzenia. Zobaczmy, co można tutaj wyczynić z takiego czegoś. Opa, czy uda mi się wystartować z torby? Albo z piasku nie chciałbym.
A więc udało się. Misja potwierdzona. Misja potwierdzona, nie potwierdzona, tylko misja uwieńczona sukcesem. Ale to nie koniec jeszcze, ponieważ jeszcze zamierzam użyć drugiej baterii i polecieć ponownie. Ale zobaczymy. <laughs> Fajnie. O tak właśnie się zrobiło. Polecimy jeszcze tam, wezmę kawę i idę do domu. I tyle. <clears throat> I tyle. Wszystko odbyło się dobrze. Bez strat w ludziach, bez strat w dronach. Pakuję to wszystko i idę na kawę. Może coś wrzucę w międzyczasie. Ciekawy jestem w ogóle, jak mnie słychać, ponieważ cały czas wieje i to dosyć mocno. Jestem zadowolony z tego, że to urządzenie może tak naprawdę przeciwstawić się tak mocno wiatru. Nie ma jakiegoś większego problemu z czymkolwiek tak naprawdę. Także na razie. Pozdrówcie Kazie. To był już któryś setny, któryś nasty lot DJI Mini 2. <laughs> Widzicie, dużo różnych na nim jest już blizn, ale to powoduje, że ta umiejętności jakieś tam wzrastają. Umiejętności kadrowania też, z czym na początku miałem problem. Znaczy cały czas mam, tyle że im ciekawszy kadr albo więcej do wyboru, no to można ten kadr zrobić bardziej ciekawszy.
Może jestem za blisko. Na razie cześć. Tak naprawdę przyszedłem na wschód słońca, a do niego jeszcze nie doczekałem, ponieważ to jest właśnie wschód słońca. Także wcześniej była godzina, mówią na to niebieska, blue hour, ale tak naprawdę różowa. A to jest naprawdę to, co teraz widać. To jest naprawdę wschód słońca. Jeszcze tu minimalnie przyciemnię, żeby go było bardziej widać. I wydaje mi się, że za chwilę jeszcze raz polecę na chwileczkę, ponieważ wschód będzie jeszcze bardziej ładniejszy. Ładniejszy. Fajniejszy niż <clears throat> tamte wcześniejsze podrygi. Zobaczymy za chwileczkę. Jak te słońce troszeczkę wyjdzie tu bardziej na plażę.